Witam serdecznie na kanale Wojtek Gry w kolejnym odcinku z serii Two Point Hospital. Jesteśmy w dodatku Zielona Utopia. Te zadania są troszeczkę trudniejsze, bardziej skomplikowane, bo teraz musimy patrzeć na różne aspekty, nie tylko leczyć pacjentów. Wskaźnik odnowy utrzymujemy dobrze. Załóż obóz, 50% atrakcyjności szpitala, wylecz pacjentów i morale personelu. Na razie wszystko jest dobrze, na dobrej drodze, by zaliczyć to. Zobaczymy, jak pierwszy miesiąc pójdzie i czy zaliczy nam tutaj ładnie. A jeszcze mieliśmy ulepszyć tutaj to. Dobra, kwiecień wpadł 94%, ponieważ wskaźnik wyleczeń słabo. No trudno. Ale za wyleczenie jednego pacjenta zyskamy coś. Założymy obóz, czy tak wyrażę. Że to na 10 koła podbijemy. Znaczy za 10 koła podbijemy. Zobaczmy, czy jakiś psychiatra się trafił. Nie. O, taką potrzebujemy panią. Dobra. No i cały czas... Aha, marketing, dobra. I on ma tutaj ogrzewanie. Ale to nie jest coś potrzebnego. Nie wyszło tak źle. Myślałem, że spadniemy dużo bardziej.
We're sorry for the litter that you dropped on our floor.
Reputację musimy podciągnąć. Eko-ranking. W ramach ekologicznego programu pani burmistrz do twojego szpitala przybędą goście z Departamentu Rzeczy Zielonych, aby przyznać mu ocenę w ramach ekorankingu. Ocena ta zaważy na premiach albo karach, które nałoży na nas burmistrz, jeśli stwierdzi, że pomagamy jej albo przeszkadzamy w elekcji. Okej, dajmy awans. No i teraz tak, zobaczmy, co na jedną gwiazdkę musimy zdobyć. Sobie tutaj tylko zapiszę. Piąty. Wanderoff. Okej. Na jedną gwiazdkę musimy zdobyć 70% morali personelu, proste, wskaźnik wyleczeń 70%, taki już nie bardzo. Drewutnia. Nie mamy takiego czegoś. A co za tym idzie? Musimy przyinwestować w badania. Oj nie, takiego to nie chcemy. Może dajmy to tutaj.
Okej. Drewutnia. Psychologa. Dobra, i teraz będziemy polować na kogoś, kto będzie mógł zarządzać tym pomieszczeniem. Co 7 dni pojawi się nowy. Widzicie, tu wszystko jest bardzo dobrze.
Doctor wanted in research.
Dajmy im max zadowolenia. Musimy zrobić marketing i badanie. Jaki jest plan na najbliższą chwilę?
Can patients please use the toilets provided?
Ok, podnosimy reputację. A jeżeli chodzi o zatrudnienie lekarza do badań,
You're listening to Ricky Hawthorne on Two Point Radio. Bonjour, may I take your coat, fetch you a drink, and sit you at a table for you? Today we're discussing all things foodie.
mamy wizytację, eko-ranking.
I'll be your host, Chef Ricky. Bon appetit.
8 pacjentów musimy wyleczyć w drewutni. I od razu wiecie, że musicie sobie tutaj na badania postawić.
Doctor needed in psychiatry.
Dobra. Oj, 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 nie, nie, nie. O kurde, co tutaj się robi? Takie obłożenie mamy? Jesteśmy tacy famous. Dobra. Da nam trochę kasy coś? Jako ranking leci coraz lepiej w górę. No panie, panowie. Niech no pyknie nam 3000 z czegoś.
To zaakceptujmy. Sugeruję, że powinniśmy wziąć się do pracy przeczytane nam zapowiedziane zapomogę w ramach zachęty. Dzieciom kwiaty. Nie, bo nie jesteś na 102 oddział. No. Jedno badanie. Reputacja to jest coś, co musimy definitywnie podbić. O, jest. 112%, super. I nowy miesiąc jest. Mamy to.
It's possible that you're the only one hearing this. Hello.
Dobrze, jest dobrze. Przystrój szpital zminimalizuje ilość odpadów.
We're sorry for the litter that you dropped on our floor.
Musimy podostawiać tych kapeluszy trochę. Chcemy mieć więcej kasy. No i już pierwszy zgon na pokładzie.
For starters of our Chef Ricky extravaganza, we have a tip.
Obiekt jest za drogi.
The next time you make egg mayonnaise, why not try adding salt and pepper to elevate the flavor and double the number of ingredients?
Czyli pacjenta do domu na zwalczanie szkodników, to znamy to.
So simple, but oh, so good.
Czyli nie będzie tak trudno. Się spodziewałem, że może być. Dobra. Leczenie pacjentów to mocno będzie nam obniżać to wszystko.
Nurse to general diagnosis.
Dobra. Czyli zwalczanie szkodników teraz. Dobra, trudno.
Obiekty. Dobra.
Janitor, to repair drug mixer.
Chromoterapia. Dobra. Pomalutku, pomalutku wszystko podostawiamy. Najważniejsze jest utrzymywać. Kurczę, troszkę spadło przez te wyleczenia. Dobrze, stoimy z czasem. Przez ten zegarek tutaj wstawić gdzieś bliżej, nie będę musiał się tak wyginać.
Maintenance announcement. Plants need water.
Niech ten kolega z tą drewutnią. Projekt drewutni.
Janitor to repair Jabmaster.
Up next from Chef Ricky, condiments. Some say that you need to pick your spots with sauces, but personally, I just haven't found that.
Dobra.
Ketchup and peanut butter is a real treat. Horseradish and blueberries are much better than expected, and, so far as I can tell, mustard goes with everything.
Odskoczyło nam. Ponad stówę to jest bardzo dobrze.
Make sure to experiment. You never know what magic combination you'll uncover next.
Jeszcze jednego? Kurde. Dobrą reputację musimy mieć, że tylu pacjentów do nas przylatuje.
Doctor wanted in research.
Chromoterapia niech idzie.
Patients with grey anatomy arriving.
Nowy miesiąc. Dają nam 5 koła. Aj, to brakuje, dobra. Awans. Zatrudnij. Sporo kasy na nowego lekarza. Na żaden do badań nie chcę pójść, kurde. Gdzie jest ten, co bada? Odpoczywa. 8 reputacji, dobrze, dobra, tylko nosa wysmarkam, dajcie mi
Assistant to reception. Rival executive now approaching the hospital.
Okej, wracam. Drewutnia.
End of year approaching.
Zobaczmy, czy nam jakieś dadzą nagrody. 3 to też lepiej niż nic. Drewutnia. Nie no. Nie ma sensu jeszcze ich przyjmować. Wskaźnik wyleci nam spadł. Muszę powiedzieć, że wbicie trzeciej gwiazdki w tym będzie bardzo trudne, moim skromnym zdaniem.
Tired of thinking for yourself? Wish you could donate all your money? Aha! Join the Orb Foundation today.
Nie wiem, czy w tym konkretnym szpitalu, czy we wszystkich będzie taka sama zasada z tymi funduszami odnowy.
Orb is the perfect shape and the perfect solution. More Two Point. More often. This is Two Point Radio.
We're sorry for the litter that you dropped on our floor.
Jest, dobra, niech on tutaj znajduje. Dobra, możemy zmienić. Mi się automatycznie dawały awanse. Ja potrzebuję, wiecie, proszę 4 i 85, ok. Ortopedycznego na razie nie będziemy budować. Coś zobaczę.
Dziwnych sąsiadów mam. Tralalam. Rondelarium. Drewutnia, ok. Jak jesteśmy z badaniami? Dobrze, rondelarium możemy postawić. Może powinienem zainwestować w jakieś naroślinienie tej, się tak wyrażę, tego szpitala. Ok, 3 z 7. Niech pacjent poczeka. No i jak tam ta drewutnia? Aczkolwiek pierwszy poziom, pierwsza kreska nie powinna być trudna. Tylko aby tu drewutnię już mieć.
Try not to slip in the sick.
Jako ranking 5 koła, bardzo fajnie. No i ile ta drewutnia będzie kosztować?
This is Ricky Hawthorne on Two Point Radio. Let's talk about fish. Now, I know what you're thinking. Ricky, isn't fish a bit, well, disgusting?
Dobra, budujemy drewutnię.
And you'd be right.
4 na 4, nie jest to duże pomieszczenie, bardzo fajnie.
But did you know that the fish was originally used to keep the inside of the batter moist?
Czekajcie, muszę dać psu wody.
That's why, as something of a culinary purist, I only eat a batter.
Live action.
Mmm, delightful.
Taka sytuacja. <laughs> Dobra, teraz gdzie by to postawić? 4 na 4. Jestem tutaj, bo tu będę tych dostawiał więcej. Dobra.
Ciekawe, czy od razu stawiać dwie? Jak myślicie? Masakra. O ty, co chciałem zrobić. A chuj wie, co wyszło, aż sprzedałem. Dobra. Może się nie pozwolę. Dobra, drewutnia potrzebuje pielęgniarki. Tylko że to jest budynek główny zadaniowy. To myślę, że od razu sobie zostawimy drugą taką drewutnię. 30 tysięcy. Czekajmy chwilkę. Dobra, wpadnie na kasa, to zrobimy.
Nurse to the ward, please. Attention, urinating anywhere in the hospital will not be tolerated.
Dobra.
That odd chap, Augustus Lavender, CEO of Holistics, was seen stepping into one of the county's hospitals today. Rumor has it he had a suitcase full of his wonderful wellness candles with him. Never one to miss a chance to make a sale is old Lavender.
Dobra, to powinno trochę odciążyć tą diagnostykę.
Please leave toilets as you would hope to find them, not as you would expect to find them.
Dobra, teraz będziemy wyleczyć pacjentów drewutni, więc gdzie jest ten nasz cały marketing? Niech poczekam. To już druga stawka na ortopedyczny. Dobra.
Janitor to repair Jabmaster.
Dobra, i teraz popatrzmy na rozstawienie obiektów, jak to się układa.
Assistant required in marketing.
Dobra, nowe budynki. Laboratorium DNA nie ma takiej opcji.
Dobra.
Doctor required in research.
Dobra.
Time for Chef Ricky to answer one of your questions. This is from Ethel Carafe, who asks, what would you treat yourself to after a hard day? Well, Ethel, if there's anything more comforting than a nice bit of delicately boiled offal, then I certainly haven't eaten it.
Wskaźnik wyleczniczy w górę, ale zdrowotnie nikogo nie leczymy. Deworator, ok. Dobrą sprawę.
Assistant to reception.
Magnetyzm zwierzęcy. No dobra, niech będzie.
Patients with animal magnetism. We're sorry for the litter that you dropped on our floor.
Dobra.
Ma przyciążenie, bo jest event. Wszystko idzie bardzo dobrze. Dobra. Czyli coś tylko drewutnia. To co, czekamy tą chwilkę? Nie wiem, czy to potrwa chwilkę. I tak będziemy chcieli zacząć nowy szpital, także już na spokojnie sobie dopykniemy tę pierwszą gwiazdkę. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, to jak zawsze zostawcie lajki, komentarze. Zapraszam na Discorda, jeżeli chcecie sobie pogadać ze mną. A jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Kolejny odcinek już jutro. Pozdrawiam.